Obywatelska.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Blisko tydzień temu premier Morawiecki zaapelował do Polek i Polaków, aby ocieplili swoje domy przed sezonem grzewczym. I tu od razu nasuwają się pytania: Za co i za ile? Inflacja i drożyzna pożerają zarobki i oszczędności Polek i Polaków. W tym samym czasie całkowity koszt ocieplenia domu w 2022 roku wzrósł o 30% w porównaniu do roku poprzedniego, a dwukrotnie w porównaniu do roku 2018, gdy uruchamiano program ˝Czyste powietrze˝. Nowa odsłona programu ˝Czyste powietrze˝ to po prostu ściema, bo i tak 70% beneficjentów nie będzie mogło się ubiegać o maksymalną dotację. Wszystkie działania PiS w zakresie termomodernizacji to jedna wielka ściema i stek kłamstw. Mieliście czas, by uruchomić wielki program renowacji polskich domów wiosną tego roku, kiedy agresja Rosji na Ukrainę już trwała, ale nie zrobiliście nic. I teraz jedyne, co macie do zaoferowania, to dobra rada, którą ludzie nie ogrzeją swoich domów bez popadania w długi. Pamiętajcie, to jest wasza odpowiedzialność.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pani poseł.